Lucyna Krawcewicz na Igrzyska Olimpijskie w Meksyku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku poleciała reprezentować Polskę w rzucie oszczepem. Ale droga do tego oszczepu wcale nie była taka oczywista, bo, y, początki sportowej kariery były zupełnie inne.
Po wojnie była bieda, nie mieliśmy nawet radia, były tak zwane kołchoźniki. I gdzie się nastawiało jeden program na poczcie i to leciało przez cały dzień. I często w wiadomościach słyszałam nazwisko Sidło. I tak się zachwycano Januszem, że taki wielki, taki zwycięzca. No to ja sobie pomyślałam, ja też będę taka jak Sidło. I zaczęłam sobie wyobrażać. On rzuca oszczepem. Nie miałam pojęcia, jak oszczep wygląda. W książkach widziałam jaskiniowców z kijami, z maczugami. Nawet myślałam, że to jest ta maczuga. I, ale, ale posiane ziarno zostało. I trzeba mieć po prostu marzenia, żeby coś osiągnąć. I ja y, chyba posiałam y, to marzenie, że chcę być oszczepniczką. I kiedy już skończyłam szkołę podstawową we Fromborku, poszłam do Braniewa i tam y, nauczycielki W F u nie miały pojęcia o tym przedmiocie. Dano najchudszą do prowadzenia przedmiotu, bo pozostałe nie bardzo pasowały, więc ona sobie siedziała z boku, a my grałyśmy w dwa ognie i w siatkówkę. O, w siatkówkę nawet dostałam się do reprezentacji szkoły i trochę zaczęło się chyba od tej siatkówki. I potem były jakieś mistrzostwa województwa i ja wystartowałam w biegu na pięćset metrów, w skoku wzwyż.
No i się zapisałam do oszczepu. Ale oszczep to mi się gdzieś tam zahaczał na głowie i w ogóle się nie wbijał. I także się nie miałam wyników wielkich. No i potem, kiedy mi nie bardzo poszło w tym ogólniaku, no, bo dostałam z chemii dwóje, nie chciałam jechać na poprawkę i powiedziałam, że nie pojadę, bo się za, zawzięła na mnie. No i mama, co zrobić, będziesz krowy pasła. Nie miałam nic przeciwko krowom. Powiedziałam, że ja sobie wybiorę szkołę. Miałam jakiś kalendarzyk sportowy. Tam znalazłam technikum wychowania fizycznego. Zapisałam się do trzech, bo były trzy w Polsce. W Szczecinie, w Gdańsku i w Katowicach. Szczecin złożył mi najlepszy, najlepszą ofertę. Tam się zaczęła moja kariera. Jeszcze sama nie wiedziałam, co będę robić, ale jak widziałam jakąś dziewczynę, która chodziła z zadartym nosem, to od razu y, chciałam y, wygrywać. Wtedy też startowałam w tej dyscyplinie, więc startowałam we wszystkim, gdzie się pojawiła jakaś y, mistrzyni, żeby jej przylać. No także było i pływanie, piłkę ręczną i potem aha, wystartowałam w, w tego, no, w mistrzostwach Szczecina w oszczepie. No tam Ala Dzioba była, brylowała. Wystartowałam i swoją techniką, właściwie to żadna technika, ale rzucać kamieniami i, i tego to potrafiłam. No więc wygrałam ten oszczep. No, nigdy nie miałam trenera. Swoją wiedzę czerpałam z podglądania.
Trafiłaś do reprezentacji Polski i osiągnęłaś wynik, który kwalifikował cię do startu w igrzyskach w Meksyku. Ale trzeba powiedzieć, no Meksyk był daleko, wyprawa była kosztowna, polski sport, no zwłaszcza polska lekkoatletyka, stały na wysokim poziomie i sportowców, którzy osiągnęli minima olimpijskie, było wielu, ale nie znaczyło to, że wszyscy pojadą. Ty do ostatniej chwili nie byłaś pewna tego wyjazdu.
No tak, w ogóle nie byłam pewna, bo nie byłam w składzie. Już reprezentacja Polski, tam chyba siedem kobiet, już były zafiksowane, wystrojone, dostały sprzęt, torby.
I ostatnie zawody w deszczu, padał deszcz, Mistrzostwa Polski, które miały decydować o wyjeździe na olimpiadę. Nieźle mi się rzucało, rzuciłam pięćdziesiąt cztery z hakiem, prawie tyle co Daniela Jaworska, a ona w tym czasie już się liczyła w Europie. No, mała różnica między nami była, centymetrowa. No to od razu zebrała się kadra trenerów i stwierdzili, że zamiast tak dużo zabierać tak wiele tych płotkarek, wezmą mnie ja na miejsce Teresy Nowakowej. Dostaję paszport, strój i, i mam jechać. Nawet nie zdążyłam się zwolnić w szkole, z tego, ze szkoły. To wszystko będzie odgórnie załatwione, także mam się nie martwić i jechać.
To była twoja najbardziej egzotyczna wyprawa? Byłaś kiedyś już w Ameryce Środkowej?
Nigdy, nigdy. To była moja pierwsza wyprawa tak daleko, bardzo męcząca. Jechało się dzień i noc, i dzień i noc. Cały czas coś się działo. Dla mnie to była wielka atrakcja. No i kiedy wreszcie zakołowaliśmy nad Meksykiem, też padał deszcz, wychodzimy zmoknięci, jakaś tam orkiestra nas wita, śpiewają, grają na mandolinach i, i nawet światła nie było, świeczki pozapalane. Przygnębiająco, nie bardzo mi się podobało. I od razu zapakowali nas do autokarów. I to już było, była późna pora, prawie noc. I wsiadamy do autokaru, ktoś pali cuchnącego cygara, bo tam nie było zakazów, nie było czym oddychać, okna pozamykane. I tak stłoczeni jak rybki w puszce. Wiozą nas czterdzieści kilometrów chyba za Meksyk, bo gdzieś tam na wzgórzach wioska olimpijska była położona. No i dobrze, bo sam Meksyk to jest położony na dnie doliny gór potężnych, bo to było wyschnięte jezioro, pobudowany Meksyk i potężne góry dookoła. I tam nie ma w ogóle żadnego cugu, nie ma powietrza. Jak się wyrywałam czasami do miasta, żeby pochodzić, to żeby Ponad głową kończył się smok, żeby zaczerpnąć powietrza. Podskakiwałam do góry jak, jak, jak ryba, żeby złapać powietrze. No tyle o tym Meksyku, ale sama wioska y, też nie zachwycała, bo no, to były takie surowe pokoje i, i to takie połączone y, wszystkie prawie w jednym, jeden duży przejściowy i po dwa, trzy y, pokoje od tego przejściowego. Y, Wchodziło się bez drzwi, bez, no w każdym bądź razie nie byłam zachwycona. I teraz sam, samo otwarcie, no też każdy myśli, że olimpiada to jest wielkie przeżycie, coś cudownego, ale to jest mordęga niesamowita. Byliśmy ubrani, wystrojeni w buty od Chełmka. To były tak twarde, mozolne buty, które robiły i odciski, i, i były ciasne, także kaleczyły nogi. I w dniu otwarcia trzeba było przejść z pięć, może dziesięć kilometrów. Dla mnie to była wieczność. To się szło i szło i szło i końca nie było. I w takim upale, bo tam słońce pada prostopadle z góry. Także człowiek nawet cienia nie rzuca, żadne drzewko nie rzuca cienia, nie ma gdzie się schować. I pot zalewa, płynie po, po, po karku, po plecach i zalewa twarz. I wachlujemy się tymi kapeluszami, mało pomaga. I w końcu wchodzimy na stadion, stajemy w kolumnach bardzo ciasno, dużo nas. Cały stadion zastawiony ekipami, ale to nie cała ekipa, tylko reprezentację wybierali ludzi, którzy w tym dniu nie startowali albo startowali, mieli start trochę dalej i także trafiło na mnie. I teraz stajemy na środku, yy, obok swoich butów, wyciągamy, żeby postać gołymi stopami na, wreszcie na ziemi. No, wchodzi prezydent, bardzo długa gadka, jakieś yy, Powitania i, i, i różni ludzie, to się nie kończy. I wypuszczają ile? Sześć tysięcy gołębi. One zakołowały nad stadionem, poleciał kał, pióra i to wszystko leciało na nas. I my tylko się uchylaliśmy, żeby nie dostać maseczki na twarz, czy żeby marynarki tak były pobielane, bo y, trudno było uniknąć. Długo kołowały te gołębie wreszcie. Ci ludzie, którzy siedzieli na trybunach, to mieli fajnie, bo mieli dach albo parasole. Było na co popatrzeć, ale nie było siły. I potem co jeszcze? Z, z tej z olimpiady wyciągnęłam. Podglądałam zawodników, jak się przygotowują, jak się rozgrzewają. Nikt nigdy nie powiedział. Moim błędem było popisywanie się. Moja rozgrzewka polegała na tym, że pokazywałam wszystko, co potrafię najlepiej. I to jest błąd. Jak się spotykam z młodzieżą, to staram się im powiedzieć, jakich błędów powinni unikać, czego, bo, czego nie robić, nie popisywać się na rzutach próbnych, nie rzucać za daleko. Ja już tam się wtedy wykańczałam przy tych rzutach, za daleko rzucałam. I a popatrzyłam, jak to robią zawodnicy inni, Amerykanów, jak oni się rozgrzewają. Oni robili ćwiczenia rozciągające. Wcale nie biegali do utraty tchu, nie robili tych swoich specjalistycznych ćwiczeń, tylko stał, rozciągał się, rozciągał się po pięćdziesiąt, po sto razy jedno ćwiczonko, jedno ćwiczonko. I, i, i potem zaczęłam to już stosować, bo sama byłam trenerem, nawet byłam trenerem T G S-u, to była trenowana grupa specjalistyczna w Łodzi, gdzie do mnie przychodzili miotacze ze wszystkich klubów i ja ich tam ustawiałam. I potem jeszcze byłam trenerem kadry narodowej kobiet zimą, bo latem to Jaworski technicznie ustawiał, a ja prowadziłam zimowe przygotowania. Siłę, wytrzymałość, gibkość, zręczność i, i tak dalej. No więc start.
Przygotowuję się do rzutu, tak jak zawsze. Szarpię się, rzucam daleko i pytam się Jaworskiego, bo on był naszym trenerem, jakim oszczepem mam rzucać? Przynoszę helda, heldem. Jakim chcesz? No myślę sobie, no tak, nie chcę na siebie wziąć odpowiedzialności, żebym potem nie miała pretensji, że mnie kazał rzucać heldem. No to skazana jestem na siebie. Wybieram, no kurczę, na zaliczenie to trzeba rzucić jakimś takim no metalowym, zwykłym, który się wbije. I rzucam na zaliczenie, chyba pięćdziesiąt dwa metry, zaliczony, wbił się fajnie. I następny rzucam na wynik. Leci daleko, ale spada płasko, nie zaliczają, nie zaliczają. Także został mi tylko jeden ten na zaliczenie. No to to już jest dla mnie klęska, niesamowicie. I, i koniec. I chcę jeszcze, jaki miałam problem. W tym czasie dopiero tartan wchodził w użycie. U nas nie było tartanu. Na A Z S-ie była ścieżka do skoku w dal i bieżnia dookoła. Jak do nas przyjeżdżała Daniela, to przyjeżdżała z gumowym chodniczkiem, ustawiała ona sobie na krótkich kolcach z chodniczka wyrzucałam, a my obok na żużlu, na długich kolcach. No więc tak, tak to było. I teraz w Meksyku trafiam na tartan, ładny, kolorowy tartan, ale to się zupełnie inaczej rzuca niż na żużlu. I to też miałam problem z tym, bo tartan to szybko wyrzuca. No i trzeba wolniej, nie można za szybko, bo człowiek się nie zatrzyma.
W pierwszej serii mistrzyni olimpijska z Tokio, Rumunka, rzuca blisko sześćdziesiąt metrów. Ona cztery lata wcześniej zaskoczyła wszystkie rywalki, rzucając najdalej właśnie w pierwszej próbie i niejako je deprymując. Wtedy miała siedemnaście lat, tutaj dwadzieścia jeden i znowu yy, próbuje zrobić to samo, ale w drugiej serii Węgierka Nemet ją przerzuca. Rzuca ponad sześćdziesiąt metrów i to był jedyny uznany rzut w konkursie powyżej sześćdziesięciu metrów. Ale trzeba pamiętać o specyfice rzutu oszczepem i o roli sędziów.
Oszczep to jest taka dyscyplina niesprawiedliwa, gdzie nie zawodnik decydował w tym czasie o wyniku, tylko bardzo często sędziowie, bo nie wystarczyło daleko rzucić i nie spalić przy wyrzucie.
Tylko też zależało od tego, czy oszczep dotknie grotem, czy się wbije, czy w ogóle spadnie płasko. I tych płaskich rzutów w ogóle nie zaliczano. Potem zmieniono osznurowanie, zostało przesunięte, trochę inne oszczepy, już teraz są łatwiejsze, wbijają się, nie ma takiego problemu. Przedtem bardzo często o wyniku decydował. Tak samo było w, w tym przecież w Meksyku. Daniela rzuciła bardzo daleko i zaliczyli jej, podniesiono sędzia, który stał i znalazł ślad, wbił i już zaczęli jej mierzyć. I nagle wbiega rumuński sędzia, nieważne, nieważne, zamazuje powietrze, nieważne. Spalony rzut, płaski. Nie zaliczono Daniela w rozpaczy. No dla niej to była, to było rzeczywiście wielkie przeżycie. Ja nie miałam takich aspiracji i mnie już było wszystko jedno.
Zajęłaś ostatecznie dwunaste miejsce, natomiast po igrzyskach jeszcze w tej dyscyplinie odnosiłaś wiele sukcesów, a po zakończeniu kariery yy, startowałaś jeszcze w mistrzostwach weteranów, też z sukcesami.
Tak, tak. Tylko to już było chyba po dziesięcioletniej przerwie, ale <clears throat> po powrocie z Meksyku zostałam wyrzucona ze szkoły z technik łączności za nieobecności i to wyrzuc- wyrzucona w kwietniu. Także nawet do ciągłości zabrakło mi kilku miesięcy przez to mi nie, nie zaliczono całego roku. I co jeszcze w tym czasie, kiedy wróciłam, pojawiła się y, y, zawodniczka Ewa Gryziecka, która rzucała chyba już siedemdziesiąt metrów. Wypadłam z tej pierwszej dwójki i już nie było dla mnie miejsca. Redaktorzy przypominali, że zawodnik powinien wiedzieć, kiedy ma zejść, powinien ustąpić miejsce młodszym. I Kiedy pojechałam na Mistrzostwa Polski, nawet nie miałam czym rzucać, bo mój oszczep po drodze skradziono we Francji podczas przesiadki. Był w bagażu, potem nie ma. No, także już doszłam do wniosku, że i ta szkoła, i już brak jakiejś motywacji moim życiem był sport. I tu nagle znajduję się na aucie. Popadłam w depresję. Zaczynam, wpatruję się tylko w sufit, leżę całymi dniami, nic nie robię.
Miałaś wiele zainteresowań i pasji, ale porozmawiajmy jeszcze o tej sportowej pasji, którą e, znalazłaś, bo inną zupełnie dyscyplinę sobie wybrałaś i do dzisiaj ją uprawiasz.
I, i o, o właśnie w tym czasie. Tak, w tym czasie yy, stobiecki działacz yy, startu yy, ogłosił yy, konkurs, potrzebował start w pierwszej lidze, potrzebował kobiety. Yy, nie mieli dobrej kobiety w szachach, no to zrobili Mistrzostwa Łodzi w szachach. No ja tak bez pojęcia nawet nie wiedziałam, jak się gra z zegarem, ale wystartowałam i udało mi się podzielić pierwsze miejsce z Anią Szymczak. Ona w tym czasie była, miała pierwszą kategorię. No i w starcie od razu się mną zainteresowali z Kocikową, bo była taka zawodniczka. Rozegrałam partyjkę. Chcieli zobaczyć, bo Kocikowa reprezentowała kobietę. Bardzo szybko jej przylałam. No to od razu wzięli mnie do pierwszej ligi, do, do pierwszej ligi. No i tak się zaczęła moja kariera w tym szachach. Teraz chciałam powiedzieć o błędach, jakie nie powinni szachiści popełniać, o, bo trenerzy uczą techniki, taktyki, debiutów, końcówek, ale nie, nie uczą tego, jak człowiek powinien się zachowywać przy desce. I ja gram z Mirką, siedzę sobie, zakładam nogę na nogę i tu sobie posuwam. O, myślę sobie, mistrzyni tak długo myśli i myśli, bo yy, a ja to szybko posuwam. No to Wyciągnęłam widokówki, zaczęłam sobie podpisywać. To jest faux pas, to jest straszny błąd, to jest objaw lekceważenia przeciwnika. Nie wiedziałam, że to to. Patrzę, jeszcze myśli, no to wyciągam książkę, zaczynam sobie czytać. I potem mi Gadaliński powiedział, chcesz czytać? Trzeba na boku, wyjdź sobie tam na boku, poczytaj. Nie wolno przy stoliku.
Od piłki ręcznej na pierwszoligowym poziomie, przez oszczep na poziomie olimpijskim, aż do szachów. Tak wyglądała i wygląda sportowa droga Lucyny Krawcewicz.